Cześć, witajcie. Znajdujemy się na mojej działce RODO. W dzisiejszym materiale chciałbym poruszyć kwestię przesadzania wysokich tui. Wysokich. No mam tu, mam tu na myśli wysokość od metra tam sześćdziesięciu no do ponad, do ponad dwóch metrów. Wysokość tutaj ogrodzenia, które teraz widzicie, jest to około metr osiemdziesiąt. Jestem bardzo blisko ruchliwej drogi, jaka je, jaką jest droga łącząca ujście, ujście Czarnków. No i chciałem się tutaj troszeczkę osłonić, żeby tak nie wiało, bo tutaj jest dosyć sporo otwartej przestrzeni. Mam tutaj zamontowaną taką siatkę cieniującą. I do czego zmierzam? W dzisiejszym materiale opowiem wam, jak udało mi się, yy, że udało mi się kupić takie tuje. To jest pierwsza sprawa. Za tuje zapłaciłem piętnaście złotych za sztukę. Dostałem tutaj yy, informację od kolegi Marcina. Jego znajomi tam no, chcieli się pozbyć tych tui. No i ja stałem się szczęśliwym, jak to się mówi, nabywcą. Kupiłem te tuje za piętnaście złotych za sztukę. Mamy tutaj trzydzieści sztuk. Zapłaciłem za to wszystko czterysta pięćdziesiąt złotych. I w dzisiejszym materiale powiem wam, jak mi się udało tego dokonać. Mianowicie, mam tutaj kilka zdjęć podczas, podczas sadzenia zrobiłem kilka zdjęć. Pomógł mi tutaj Romek. Romanowi bardzo dziękuję za, za pomoc. No najcięższym przedsięwzięciem w tym wszystkim było kopanie tutaj dołów. No bo tutaj było no strasznie to męczące, doły kopałem sam. Także to przesadzanie tu i podzieliliśmy sobie na dwa etapy. Pierwszego dnia udało nam się zasadzić piętnaście tui. Musieliśmy oczywiście jechać osobiście, tam je wykopać. No tutaj przywieźć i zasadzić. Także gdy już miałem wykopane, wykopane doły, wszystkie doły oczywiście były obficie zlane wodą. Zakupiłem kwaśną ziemię o odpowiednim odczynie pH, takie jaką lubią tuje, bo tuje lubią kwaśną ziemię. No a chciałem robić wszystko, żeby one... Chciałem zrobić wszystko, żeby mi się te po prostu tuje przyjęły, tak? Bo mimo tego, że wiele osób no odradzało mi odradzało mi zakup tych tui, no ja spróbuję, mówię, kurczę, no no spróbuję, no jak się nie... Jak, jak nie spróbuję, to nie będę wiedział, czy to jest warto. No szukałem dużo w internecie, jak, jak się do tego zabrać, jak to zrobić, żeby to wszystko miało ręce i nogi. No i znalazłem tam kilka filmów, w których, na których było widać, jak przesadzają wysokie tuje. No ale na żadnym z filmów nie było pokazane przykładowo, jak to wygląda po jakimś czasie, tak? Od dnia dzisiejszego minęło rok i osiem miesięcy, jak przesadziłem te tuje, no i muszę powiedzieć wam, że no jest taka możliwość, da się to zrobić, tylko tak jak ja mówiłem, no trzeba pamiętać o tym, żeby przykładowo Odpowiedniej wielkości doły wykopać, żeby te tuje przykładowo po wykopaniu dołów nie miały, jak jeśli chodzi o korzenie, żeby nie miały kontaktów ze sobą. No tak wyczytałem to w internecie i no i tak to zrobiłem. Także mieliśmy tutaj już wykopane te doły. Oczywiście tam kupiłem tą odpowiednią ziemię, którą już wspominałem prędzej. No i miałem namieszaną tą ziemię i tak żeśmy tutaj te wszystkie tuje zasadzili w taki bardzo wilgotny, tak bardzo wilgotny takie dołki uszykowałem. Jeden trzymał tuję, a ja w gumowcach ugniatałem ją tutaj, żeby, no żeby ta tuja, no, mi się przyjęła. I, no i muszę wam powiedzieć, że się udało. Także tak jak już mówiłem, tuje kupiłem za piętnaście złotych za sztukę, co nam daje kwotę czterysta pięćdziesiąt złotych. Do tego by trzeba było tam doliczyć jeszcze koszty ziemi, ale to już teraz nie wiem, już nie pamiętam ile tam kosztował worek, ale tutaj parę worków poszło. Tuje zostały zasadzone dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i tak jak już mówię, do dnia dzisiejszego to minął już rok i osiem miesięcy. Tak te tuje tutaj się prezentują. Ta, którą tutaj widzicie teraz, jest, można powiedzieć, taka najgorsza. Nie wiem czemu, no taka jest, no jest, no jest najgorsza, taka jest, trudno. Tutaj poprzednio rosła, rosła czereśnia, nie wiem czy, czy to nie ma jakiś związek tutaj z tym, że ona jest taka gorsza. Ogólnie tuje są y, bardzo dobrej, myślę, kondycji. Tuje oczywiście były sadzone w najgorszym możliwym terminie, jakim jest y, na wiosnę, tak? Oczywiście je sadziłem, no bo powinno się sadzić y, na jesień. Y, wtedy, jak to się mówi, tuja nie jest w takiej fazie wzrostu jak na wiosnę i jest o wiele większe prawdopodobieństwo, że tuja się przyjmie. No ale ja podjąłem taką próbę przesadzania tui w kwietniu i też się to udało. No także trzeba pamiętać o tych, o tych, o tych ważnych kwestiach, jakim jest przykładowo wykopanie odpowiedniego dołu, zakupienie tej kwaśnej, tej, tej, tej ziemi z odpowiednim P H dla tui, dla iglaków, no i oczywiście później częste podlewanie, tak? Bo co drugi dzień byłem na działce i pod każdą, każdą tuję zlewałem no dosyć obficie wodą. Jeździłem tak przez trzy tygodnie, obficie je podlewałem. Oczywiście jak te tuje zasadziłem, to po tygodniu dwóch przyszły ciepłe temperatury, było naprawdę bardzo ciepło. Miałem naprawdę stracha, że, no, że te wszystkie tuje mi uschną i te pieniądze i ta cała moja robota pójdzie wszystko na marne, ale się udało. Także myślę, że to są takie najważniejsze rzeczy, które chciałem wam przedstawić w tym materiale. Oczywiście na, na, na wiosnę, po roku, tuje mi bardzo pożółkły. Kurczę, się wystraszyłem, już myślałem, że będzie po nich.
Ale żona tutaj się wzięła i, i wyczesała po prostu te tuje z takich, o, tutaj też się pojawiało, pojawiły takie suche gałązki niektóre i wyczesała je. No dosyć sporo tego było tutaj z tych trzydziestu tui, to były dwie pełne taczki takich suchych gałązek i wtedy zastosowałem taki nawóz tam. Wrzucę wam tutaj zdjęcie, jak to wygląda to opakowanie po nawozie. I wtedy potem jakby te tuje już lepiej wystartowały. Także naprawdę ja mogę powiedzieć, że jest sens, jeśli chodzi o przesadzanie wysokich tui, tylko po prostu no, trzeba się do tego dobrze zabrać. No i to myślę, że chyba tyle. Wszystkie najważniejsze rzeczy powiedziałem, kiedy one zostały przesadzone, koszty i jak tego dokonałem. Także ja wam dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że komuś się ten materiał przyda, bo tak jak już mówiłem, ja szukałem takich materiałów, w którym było, byłoby to pokazane, jak to jest zrobione, jak ktoś tego dokonał. No i żeby to było pokazane po jakimś czasie, tak, jak to wygląda. A nigdzie, nigdzie nie widziałem takiego materiału, żeby to zostało pokazane po jakimś czasie. Tylko wszyscy pokazywali, jak je, załóżmy, przesadzają. Stąd y, tak długo czekałem na ten materiał, żeby, jak to się mówi, przedstawić wam tutaj taką wiarygodną opinię, że naprawdę można, że naprawdę można to zrobić. Także tuje mam nadzieję, że mi się będą tutaj ładnie rosły i mnie trochę osłonią od tej, od tej drogi. Także ja wam bardzo dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!